Pewnego dnia do sali chemicznej wpadła sprzątaczka. Zwykły dzień, zwykłe porządki, aż nagle jeden nieostrożny ruch i nagle cała kolba z kwasem rozlewa się na podłodze. Mikstura rozlewa się po całej piwnicy, a ona sama zostaje skażona i przemienia się w ogromnego slajma. Tak właśnie zaczyna się event szkolny na Ticku, który wielu z was dobrze pamięta z zeszłego roku. Wtedy każdemu przypadł do gustu, więc postanowiliśmy przywrócić go jeszcze raz, tylko w lekko zmienionej formie. Na samym początku powiem, że jak zawsze każde 50 reakcji pod ogłoszeniem to jeden dodatkowy dzień eventu. To wy decydujecie, ile ten event tak naprawdę potrwa. Cała mapa to wielki labirynt, w którym co chwilę pojawiają się uczniowie. Po ich zabiciu wypadają zeszyty, czyli eventowa waluta. Po śmierci tracicie połowę zeszytów, ale uwaga, jak zawsze itemy zostają po śmierci. Chyba że macie rangę uczeń, wtedy nie tracicie nic i dostajecie dodatkowe bonusy. Ranga ta jest naprawdę mocna i przydatna, szczególnie na tym evencie. Tak więc serio polecam ją zakupić. Pod mapą znajduje się strefa niebezpieczna. Kolejny labirynt z wentami, pomieszczeniami i zakamarkami, gdzie można robić ciekawe akcje. W różnych godzinach pojawiają się tutaj bossy. O 14 i 16 respi się baba od Polaka, a o 20 pojawia się główna przeciwniczka, zmutowana sprzątaczka. I uwierzcie, że jej drop jest naprawdę mocny. Jak coś na Skygenie, te bossy są o pół godziny później. Dodaliśmy też nową mechanikę, czyli przywileje od nauczycieli. Każdy może wylosować swój dodatkowy bonus, na przykład regenerację, większe obrażenia czy inne efekty pomagające wam w tej strefie. Do tego co 2 godziny odpalamy mini event przerwa, gdzie przez 15 minut macie o 50% większy drop zeszytów i stałe pozytywne efekty. No i wiadomo, są też nowe eventowe przedmioty. Magiczna mikstura, która sprawia, że na 20 minut macie podwojony drop wszystkich walut, wybuchowa kolba, która rozwala wszystkie pobliskie bloki, idealna na szybkie ucieczki z trapów czy też domków, oraz gumka. Przy uderzeniu w gracza macie aż 50% szans, że zdejmie mu losową część seta. Serio, mocny przedmiot, jak już zapewne wiecie. To tylko część atrakcji. Resztę musicie odkryć sami, tak więc przygotujcie się na sporo akcji, trochę nostalgii i masę zabawy.